Yo, siemanko, z tej strony Filip, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale, w kolejnym odcinku z Od Żula do Króla, odcinek numer 23 albo 4. Dzisiaj sobie jedziemy pięknym zestawem zbierać piękne beleczki. Zetorek z turem podpiętym i dwie przyczepki, burty mam ogarnięte. Ten stack, zetorek już jest gotowy, jedziemy sobie aktualnie pozbierać słomę na te dalsze pola. Tutaj sobie to później ogarniamy. Raczej poza odcinkiem sobie poogarniam tutaj bliżej gospodarstwa. Aktualnie chcę pojechać na tamte dalsze pola, żeby to lepiej wyglądało. Dzisiaj są też w planach nawozy na ziemniaczki. Musimy dać nawozy na ziemnioki. To 30 sobie raczej damy. Nawozy. Bo 40 mam jeszcze pod prasą podpiętą. A 30 jest w garażu. Po prostu stoi w garażu bez niczego. To tam się to ogarnie. Musimy dać nawozy na ziemniaczki. Tak, żeby ten azot tam był do fulla. I będzie fajnie. No. Tutaj nasze piękne ziemniaczki. No ogólnie, jeżeli tak będziecie widzieli, że dzisiaj nie mam takiego... Jestem taki żywy, można tak powiedzieć. To dlatego, że coś mnie znowu bierze. Wczoraj byłem z klasą na lodach i w ogóle, no a dzisiaj też 5 osób. Jednej osoby nie było, 5 osób bolało gardło, w tym mnie, głowa, gorączka, ale w szkole oczywiście musiałem pójść do szkoły. Co prawda z dwóch ostatnich lekcji się zwolniłem już, no ale mówi się trudno. W sumie to fajnie, że się zwolniłem, ale mówi się trudno na to, że bardzo możliwe, że będę chory. Najwyżej po prostu live w weekend będzie jeden na przykład live, albo będą krótsze live'y.
No, ogólnie to niedługo wakacje. Niedługo wakacje, zostało jakieś 2-3 tygodnie szkoły, więc ja się bardzo cieszę. I tak ogólnie widzowie, byłem w środę albo we wtorek. Czekajcie. Chyba w środę. Tak. We środę, no. Byłem w środę u wujka na gospodarstwie. Tak ogólnie mówiąc, czy coś się tam takiego zadziało, no to na pewno to, że była prasa reperowana. Nie to, że się rozwaliła, tylko sianokosy wujo robi tak trochę późniejsze w tym roku, a wie, że i tak to było rozwalone i tak to musiał ogarnąć, dlatego już to zaczął. Pierdzielili się z jakieś 4 godziny i tak tego nie zrobili, bo tam to, co w środku się kręci, nie chcę teraz mówić, jak to się nazywa, bo jeszcze nie trafię i mnie posądzicie o debilstwo. To w środku, co się tak kręci, te takie, no wiecie, w środku prasy te, co, no każdy wie, o co chodzi, no to trzeba było tam, to nie chciało przejść, czy coś takiego i to takie, to tak tam było, że to ja musiał tu trochę pospawać, tu naciągnąć, tu coś. Ja tam to... Jak ja zobaczyłem, jak ta prasa w środku jest pospawana, to mówię, to było widać, że to jest prasa, którą ma Polak, nie? Jak to było tak pospawane, kurde. No, wybaczcie też trochę, że będziemy używać sobie tej super siłki. No, ale nie chce mi się teraz tutaj tak pierdzielić z tym zbieraniem. I tak w sumie, że robię odcineczek ze zbierania. Głównie odcinek ze zbierania.
Bo zawsze unikałem tego zbierania belek, bo to jest taka wkurzająca robota, że po prostu ja nienawidzę tego, nie? W sensie jeszcze jak jest fajny zestaw i się te belki w miarę nie bugują, to jeszcze okej. Ale tak jak się już to zaczyna bugować i w ogóle, to już mnie to tam ostro wkurza. Tak. No tutaj to jest to pole, co sobie poprasowałem poza odcineczkiem. No to jest... To jest jedyna rzecz, którą sobie ogarnąłem poza odcinkiem. Tak śmiało można powiedzieć. No. Kurde, nawet ładnie ta belka weszła tutaj. Dobra, tu wejdą jeszcze 3 i... No, na drugiej przyczepy nie zdążymy jeszcze nawet zapełnić. Więc tak. Weźmy sobie tak, powiedzmy, żeby nie było problemu tutaj. No. Więc tak. Jeżeli chodzi o szkołę, no to zdaję. Dzisiaj pan z Niemca wystawił ocenę końcową. Dwójecka. Ale ja nigdy tam nie byłem za szpargotaniem po niemiecku. Ja wolałem się śmiać z tego, niż się tego uczyć. Tak szczerze. Dlatego też jest taka ocena, no ale... Ważne, że zdaję. No to jaką tam będę miał ocenę, to mnie tam... Mam to gdzieś. Już tak można powiedzieć. Dobra.
No, tak ogólnie myślałem, żeby chociaż dwa pola pozbierać, zdążyć. Pozbierać i wtedy zrobić te nawozy. Bo na te nawozy też trzeba trochę czasu poświęcić, jakby nie patrzeć. Dobra, od razu pasy. Może co prawda tamto pole nie... Dobra, tam są dwa, trzy jazdy w sumie na tamtym polu, a na tamtym polu też zakończymy. No to do takiej 20 minuty sobie będziemy raczej zbierali. No to nie, to trochę pozbieramy. Chociaż jest 10. minuta, a my jeszcze jednego pola nawet nie pozbieraliśmy. Dobra. No git, teraz trzeba już tą większą, wyższą tą układać. No tak ogólnie, jeżeli się pytacie, gdzie będą belki, to słomy nie wiem jeszcze dokładnie. Ale wiem, że siano na pewno będę dawał na tego. Tam, gdzie stoi samozbierająca. Pod tą wiatką tam. To tam samozbierającą sobie wywalimy w krzaki, a tą damy... Belki siana tam będą, nie? Dobra. Jeszcze trzy beleczki tutaj i będziemy jechali na następne pole. No. I ładujemy beleczki ładnie. Teraz co prawda nie wiem, czy będę ładować jeszcze jedną do góry, czy nie. No, myślę, że takie coś wystarczy tam. Bez przesady. Tak czy siak kilka razy będę jeździł, to Aby żaden sąsiad się nie przypierdzielił, że mam jakiś zbyt wysoki zestaw czy coś. Nie żeby się nie obaliła nigdzie na żadnych dziurach przyczepka. Bo byłby problem. Taki trochę duży. Nie no, tak w miarę nawet mi się udało to kurde potem poukładać. Dobra, ale ta przyczepa jest przechylona. Już sobie wyobraziłem, jak ta przyczepa po prostu tak się kładzie. Dobra. Jedziemy. O, Zetorek już ma 0,8 motogodzin. Kurde. No Zetor też będzie miał trochę motogodzin. Akurat. Jakby nie patrzeć. Co prawda 30 myślę, że więcej będzie miała. Bo 30 nawet jeżeli będziemy już później tam brali większe ciągniki, 30 chciałbym do końca serii, nie? Dotrwać z 30. Według mnie 30 do końca serii po prostu z paszowozem by nawet TMR kręciła. Później już tam na koniec, albo coś, żeby przestawić na gospodarstwie, czy coś takiego. Lub też z beczką na wodę. No ale żeby po prostu ta 30 była. To jest taka legenda serii. Dobra, tutaj na tą przyczepę jedna belka. Wtedy dwie belki wchodzą na tą tylnią. No, dobra. Jeżeli byście się widzowie pytali, kiedy około będzie taka akcja kiszonka na przykład, to powiem wam, że akcję kiszonkę taką z kukurydzy, to nie wiem, czy w ogóle będę robił na tej serii. Nie wiem, czy zdążymy. Bo to już bym potrzebował większego ciągnika, żeby z przyczepą jeździł.
To było już taką większą przyczepę brać na kiszonkę. 4 belki jednak są. No nie jakieś takie małe coś. No a też jeżeli jestem samemu i nikogo nie mam do pomocy na serii, tak to co? No to tak jak w tym FS-ie 25, co nagrywałem. Ten jeden filmik z Let's Playa. No to po prostu musisz mieć sieczkarnię, sieczkarnią kosisz, a ciągnikiem tylko odwozisz na pryzmę. Dlatego musi być to też ciągnik szybki, żeby szybko odwozić. Dobra. Opuszczaj. O, dobra. No i pięknie. Ta jedna przyczepka już jest zapełniona. Sąsiad widzę, że tu już kurde zakultywatorował. Pośpieszył się w tym roku. No tutaj na tej przyczepce wszystkie burty obaliłem. W sensie no dwie. A nawet nie wiem, dlaczego też tak zrobiłem. Się zrobiłem to w sumie po to, żeby było większy ten. Więcej tu się belek zmieściło, bo myślałem, że będą się mieścić dwie i tam ta nie będzie się mieścić, ale jednak to nie są te przyczepy i tutaj się mieszczą, ten zgit. Bo były też takie, na których się nie mieściło i trzeba było tą tylnią burtę też zdejmować, nie? No. No w tej pierwszej nie zdejmowałem, no bo jakbym podczepił. No właśnie bym nie podczepił, dlatego też tak to wygląda. No. Dobra, ostatnia beleczka tutaj i będziemy mieli kolejne poletko pozbierane. I teraz tak, jest, no będzie coś około 18 minuty, jak będziemy wyjeżdżać z tego pola. To zajedziemy sobie na pole następne. Zostawimy Zetorka. Zostawimy Zetorka i Nie no, jak zostawimy zetorka na tamtym polu, to wtedy weźmiemy trzydziechę i pojedziemy sobie pięknie azotować nasze ziemniaczki. Dobra. Szybko zawracamy i szybko jedziemy. No. Więc tak, no jeżeli jutro też nie pójdę do szkoły. Jeżeli bym jutro nie poszedł do szkoły, no to tak. Na pewno bym nagrał film na niedzielę. Na niedzielkę bym nagrał film. Kolejny. I poogarniał serię. Tak ogólnie. Dobra, dojeżdżamy już do tego pola. Tutaj jest 5 belek chyba. 6. Przez to jest tam na końcu. No ale dobra. Zostawiamy zetorka w taki sposób. Zamknijmy wszystko, żeby nikt się nam tu nie wkradł. To też zamknijmy. O, dobra. I teraz trzydziecha. Trzydziecha jest bez niczego na gospie. Palimy. Dobra. Tutaj musimy wziąć lejka. Bo nawozu nam jeszcze trochę zostało. A, w lejku mamy nawet nawóz, no to nie musimy go brać. O, cały lejek praktycznie jest jeszcze. Tutaj będzie ten, tutaj o to mi chodziło, że to wywalimy sobie w krzaki gdzieś tutaj. Samozbierającą, a tam będą beleczki. Te piękne tutaj. Dobra. No i szybko sobie ciśniemy. Trzydziechą. Tak o.
No. Tu jest 10, 10,5 motogodziny już. To jest kurde dopiero sprzęcik. No coś koło stóweczki bym chciał tutaj motogodzin w niej. Kilka remontów na pewno ona przejdzie. Właśnie też nie wiem, czy w zimę nie będę robił remontu silnikowego, takie powymieniać rzeczy, żeby silnikowo kluczyk, widzicie, jest tak w połowie, żeby po prostu to poogarniać, żeby była pełna sił. Piękna trzydziestka. No. Tak ogólnie, jeżeli chodzi o jakieś maszyny do Zetorka, to aktualnie nic. Wydaje mi się, że aktualnie nic takiego do Zetorka nie będę dokupywał. Dobrze, teraz jaką my tu mamy? Aha, że my tu niby mamy... Dobra, dajmy, nie wiem, 75, 80 kilo na hektar. No jak to jest z tym azotem? A, bo to jest doskonały azot na ziemniaki. Aha. Dobra, dajmy azotu. Jeszcze więcej. To chodź, to trochę mi. Dajmy 20 kilo. Jak już powiedziałem, no to tak już też zrobimy. Że damy tutaj trochę tego azotu. Bo w niektórych miejscach, no nie, w niektórych miejscach te 20 kilo azotu to będzie idealnie, perfekcyjnie doazotowane poletko. No tutaj na przykład fajnie ten azot uzupełnił. Teraz jeszcze przez środek przejedziemy. I jest git. Dobra. A nie wyjeżdżajmy z tych ziemniaczków. Zakończmy to takim fajnym widockiem. O, dobra. Więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcineczku. Na razie. Cześć!